W ostatnich dniach chorzowskim strażnikom miejskim dwukrotnie udało się ująć niemal na gorącym uczynku złodziei złomu i kabli telefonicznych.
Z terenu Huty Kościuszko zostały skradzione elementy w postaci szyn oraz zwykły złom. W tym przypadku sprawcy w wieku od 14 do 19 lat zostali ujęci przez strażników miejskich w bezpośrednim pościgu, kiedy kierowali się w stronę Świętochłowic tramwajem numer linii 11. Tam też zostali ujęci i przekazani policji łącznie z ujawnionym mieniem. W biały dzień, można by powiedzieć, doszło do kradzieży kabli telekomunikacyjnych w pobliżu siedziby Straży Miejskiej, mianowicie przy ulicy Katowickiej, koło obiektu byłej restauracji Merkury. Czterech sprawców w wieku od 19 do 33 lat usiłowało dokonać kradzieży kabla telekomunikacyjnego. Około 30 metrów kabla zostało zabezpieczonych przez strażników miejskich. Zostali ujęci na gorącym uczynku, kiedy cięli po prostu ten kabel.
Bardzo często oprócz niszczenia mienia działania złodziei mogą doprowadzić do katastrofy, bowiem łupem padają oprócz kabli telefonicznych czy trakcyjnych metalowe elementy wyposażenia wiaduktów, kolei czy linii tramwajowych. Sprawców w ostatnich dniach udało się zatrzymać dzięki pomocy mieszkańców, którzy w porę wezwali mundurowych.
W obu przypadkach sprawców udało się ująć niemalże na gorącym uczynku. Tego by nie było, gdyby nie sygnały mieszkańców, a więc tutaj apel do wszystkich, którzy widzą takie przypadki, w których ktoś wydłubuje elementy metalowe, który odcina kable telefoniczne czy kable energetyczne, o to, by interweniować, by dzwonić.
Zdarza się, że ludzie reagują na przypadki kradzieży czy też dewastacji mienia. No i patrole są zaraz kierowane, niezwłocznie kierowane w to miejsce, gdzie otrzymujemy zgłoszenie. Zdarza się, że ludzie dzwonią. To niestety nie za często.